Witam w Let's Playu Smaczna Planeta, powrót na chwilę. Dobra, zacznijmy pierwszą mapę. Zrobione, mój wehikuł czasu jest gotowy. Doktorze, jesteś geniuszem. Hej, co to jest? Och, eksperymentowałem z nanotechnologią i przypadkowo udało mi się to stworzyć. Nazwałem to szarą breją. Może zjeść wszystko, co jest od niej mniejsze. Naprawdę niebezpieczna rzecz. Prawdopodobnie powinienem ją trzymać w bezpieczniejszym miejscu. Wyglądasz na głodnego, mały kolego. Masz kilka cukierków. Musimy dopilnować, żeby nikt tego niczym nie nakar... Nie! No i tak zaczynamy pierwszą mapę. Użyj myszy albo klawiszy strzałek, aby sterować szarą breją. Zjedz wszystko, co jest od ciebie mniejsze. Dobra. Cukiereczki jakieś zjadamy. Ten let's play to ja będę robił poziomowo. Że jeden poziom to jeden filmik. O, już można jakieś większe rzeczy jeść. Ciekawe, jak się skończy tam cała gra. Dobra, zjadamy sobie. O, koniec. Poziom ukończony. Dobra, to następny w następnym odcinku.